Skupmy się teraz na zadaniu, w którym mamy rozwiązać równanie przedstawione tutaj na ekranie z niewiadomą x. Zobaczmy, ta niewiadoma jest ukryta tutaj w macierzy. Co wiemy o tej macierzy? Wiemy, że wyznacznik tej macierzy jest równy 100. I zobaczmy, co, jak się przyjrzymy, no to widzimy, że jest to macierz 5 na 5. To także tutaj musimy stosować rozwinięcie Laplace'a. I w pierwszej kolejności warto by było tutaj tą sytuację trochę uprościć, tak aby było mniej liczenia. Spójrzmy, porównajmy sobie najbardziej uporządkowana wydaje się chyba tutaj kolumna piąta, gdzie mamy dwie jedynki, 0, minus jedynkę. Minus jedynkę jest tutaj, gdzie jest ten x. To być może łatwo da się kilka rzeczy stąd skasować. Dalej, poddając podobnej analizie, spójrzmy na kolumny. Może gdzieś na kolumnach wyglądają jakieś podobieństwa. Widzimy też, że kolumna trzecia jest stosunkowo podobna do kolumny pierwszej. I warto chyba tutaj, teraz z początku, od kolumny trzeciej odjąć dwie kolumny pierwsze. Czyli robimy taką operację, że od kolumny trzeciej zdejmujemy dwie kolumny pierwsze, czyli kolumna trzecia odjąć dwie kolumny pierwsze. Przypominam, takie operacje liniowe nie zmieniają wartości wyznacznika, czyli dalej on będzie równy 100. Kolejne działanie, jakie tutaj możemy zrobić, no w tej chwili to chyba trzeba to przeliczyć i zobaczyć, co się będzie działo. I wtedy zdecydujemy dalej. Czyli pierwszą kolumnę spisujemy tak jak jest, 2, 1, 0, 2, 2. Drugą kolumnę też spisujemy w identycznym stanie, 1, 3, tak to jest 3, aby się za chwilę nie pomylić, minus 1, 1, 1. Tutaj widzimy też podobieństwa są. No teraz zobaczmy, jak zdejmiemy. To od kolumny drugiej zdejmuję dwie kolumny pierwsze, czyli tutaj będzie 0, 0, minus 2, 2 i tutaj będzie 0. Te pozostałe kolumny przepisujemy tak jak były. 0, 2, minus 3, 5, x i 1, 1, 0, 3, minus 1. I proszę Państwa, jak wcześniej mówiłem, że Mi się podoba ta trzecia kolumna, tak teraz zmieniłem zdanie, bo tutaj wydaje mi się, że ta kolumna, ta będzie lepsza, wiersz trzeci lub czwarty będzie lepszy do działania, który to dodajmy sobie jeszcze tutaj, aby zostawić, przepraszam, kolumna trzecia będzie lepsza do rozwijania, tylko teraz postarajmy się skasować jedną z tych dwójek, dwójkę lub minus dwójkę. Może zabierzmy tą minus dwójkę, to będziemy mieli mniej minusów, a w jaki sposób możemy to zrobić? Przeprowadzamy operację wiersz trzeci plus wiersz czwarty plus wiersz czwarty. Zobaczmy, czy jeszcze warto nam coś zadziałać na wierszach. To tam nam zlikwiduje tutaj tą dwójkę. Ale widzimy, że możemy zlikwidować tą jedynkę, czyli wiersz trzeci plus wiersz czwarty, to tutaj zrobi porządek z tą dwójką. Możemy zlikwidować tą jedynkę, działając powiedzmy wierszem pierwszym, czyli możemy wiersz drugi odjąć wiersz pierwszy. Możemy zlikwidować tą jedynkę też działając wierszem pierwszym, czyli wiersz piąty dodać wiersz pierwszy. I możemy zlikwidować tą trójkę, działając którym wierszem? No, tutaj nie ma idealnej sytuacji. Chociaż na razie, bo zobaczmy, jakbyśmy od tego odjęli wiersz pierwszy, od drugiego jakbyśmy odjęli wiersz pierwszy, to tutaj te dwa elementy nam się wyzerują. Tutaj wprawdzie zostanie dwójka i chyba to będzie nam się na razie bardziej opłacało. Czyli wiersz czwarty odjąć wiersz pierwszy. Czyli zobaczmy, wiersz pierwszy spisujemy. Po prostu tutaj nic ciekawego się nie dzieje. Czyli mam 2, 1, 0, 0, 1. Wiersz drugi. Zobaczmy, z wiersza drugiego zdejmujemy wiersz pierwszy. Co tutaj uzyskamy? Jak 1 minus 2 to jest minus 1, 3 minus 1 to jest 2, 0, 2, 0, bo tutaj zdejmiemy wiersz pierwszy. Teraz wiersz trzeci plus wiersz czwarty, czyli mamy 2, 0, 0, 2, 0. O, już widzimy, bardzo ładna sytuacja. Przepraszam, tutaj będzie 2 i nie będzie 0, tylko będzie na ostatnim elemencie 3 po tym dodaniu.
3, czyli nie tak ładnie, jak przed chwilą nam się wydawało. Natomiast z wiersza czwartego zdejmuję wiersz pierwszy, to otrzymam 0, 1 minus 1. Tu było 2 minus 2, 0, teraz 1 minus 1 to będzie 0, 2 minus 0 to jest 2, 5 minus 0 to jest 5 i 3 minus 0 to jest 2. Następnie, proszę Państwa, z wiersza piątego do piątego dodaję wiersz pierwszy, tak jak to ustaliliśmy. Czyli mamy 4, 2, 0, x plus 1 to jest x i tutaj mamy 1. Dobrze, zobaczmy, czyli tutaj już bardzo mocno uprościliśmy, przepraszam, 1 minus 1, tak, to jest 0 tutaj. Bardzo mocno uprościliśmy tę sytuację. I teraz możemy zastosować rozwinięcie Laplace'a względem trzecia kolumna wydaje się najlepsza. Stosujemy rozwinięcie Laplace'a względem trzeciej kolumny i zobaczmy, co mamy. Uzyskamy tutaj, patrzymy, mamy dwójkę, jedynym niezerowym elementem to jest dwójka, razy minus 1 do pozycji tej dwójki, a pozycja tej dwójki to jest, proszę Państwa, czwarty wiersz i trzecia kolumna, czyli 4 plus 3, minus 1. I teraz tutaj piszemy wyznacznik powstały z tej macierzy przez wykreślenie czwartego wiersza i trzeciej kolumny, czyli mamy macierz, wyznacznik właściwie macierzy 2, 1, 0, 1, minus 1, 2, 2, 0, 2, 0, 2, 3, 4, 2, x, 0. Dobrze, teraz musimy przyjrzeć się, co możemy w tej macierzy uprościć, bo jeszcze raz musimy stosować rozwinięcie Laplace'a, aby dalej dążymy do tego samego w sumie, czyli aby mieć jak najwięcej zer.
Zobaczmy, możemy jak od... No właśnie, gdzie mamy podobne wartości? Widać, że tutaj kolumna mamy powiedzmy kilka dwójek, tylko nam się nie zgadzają, że tak powiem, na wierszach, ale o, proszę Państwa, widzimy, że tutaj mamy kolumnę, która ma 2 zera. No to teraz postarajmy się skasować tą trójkę. Czyli zobaczmy, tutaj spiszemy, mamy minus 1 do siódmej i 2, czyli razem mamy minus 2. I teraz zobaczmy, co otrzymamy. Mogę tutaj zastosować, że od wiersza trzeciego odejmuję 3 wiersze pierwsze. Czyli wiersz pierwszy przepisujemy tak jak jest, drugi podobnie. Od wiersza pierwszego odejmuję 3 wiersze pierwsze, czyli tutaj mam 2 minus 6 minus 4, 1 minus 3, 0 minus 3 to jest minus 3, 2 minus 0 to jest 2, 3 minus 3 to jest 0. Wiersz czwarty przepisujemy tak jak był, 4, 2, x, 0. I teraz zobaczmy, w następnym kroku zrobimy rozwinięcie Laplace'a. Ja tutaj to każde rozwinięcie to zmieniam kolor, żeby było wiadomo, dlaczego ten rozmiar się zmniejsza. Względem czwartej kolumny, a tutaj mamy tylko jeden element niezerowy. Czyli zobaczmy, przed tą macierzą mieliśmy minus 2, dalej to piszemy, razy 1, aby podkreślić, że bierzemy ten element, razy minus 1 do pozycji tej jedynki, a to jest, proszę Państwa, pierwszy wiersz i czwarta kolumna, razy wyznacznik powstały przez wykreślenie z tej macierzy pierwszego wiersza i czwartej kolumny. Czyli teraz mamy wyznacznik macierzy minus 1, 2, 2, minus 4, minus 3, 2, 4, 2, x. Dobrze. I teraz też tutaj możemy poszukać jeszcze zer, tak aby te rachunki nam się uprościły. Na pewno Mogę od wiersza skasować na przykład tą dwójkę. Łatwo. Tutaj wiersz drugi odjąć wiersz pierwszy. Tutaj zobaczmy, co mamy. Minus 1 do piątej, czyli minus 1, razy minus 2, czyli 2 i razy 1, czyli to nam wszystko przechodzi na 2. A tutaj teraz stosujemy te rozwinięcie, no przepraszam, na razie nie rozwinięcie Laplace'a, tylko operację na wierszach, czyli mamy minus 1, 2, 2. Od drugiego odejmuję wiersz pierwszy, czyli otrzymujemy minus 3, minus 5, 0. I tutaj bez zmian 4, 2, x. Jesteśmy na takim etapie, że chyba nie ma co tutaj już kombinować. Po prostu obliczamy wyznacznik, w jaki sposób przepisujemy dwa pierwsze wiersze na przykład i liczymy. W tą stronę mnożymy z plusem, mnożymy i liczymy ten wynik z plusem, czyli zobaczmy, tutaj otrzymam 5x, odjąć 12, minus 12 i tutaj mam 0, czyli to będzie 2, bo ta dwójka z przodu była. I tutaj mam 5x minus 12. I teraz liczymy w drugą stronę, czyli tutaj mamy minus 40, czyli to spisujemy jako plus 40, bo z przeciwnym znakiem. Tutaj mamy 0, a tutaj mamy minus 6x. Minus 6x, czyli bierzemy plus 6x. I zobaczmy, jak to uporządkujemy, to otrzymujemy 2 razy 11x plus 28. Zobaczmy, co uzyskaliśmy. Wychodziliśmy, że 100 równa się temu wyznacznikowi. Otrzymaliśmy, że ten wyznacznik jest równy takiej liczbie. Zatem otrzymujemy równanie liniowe, że 2 razy 11x plus 28 To się równa 100, szkolne równanie podzielić na 2, czyli x 11x plus 28 to jest równe 50, czyli 11x to się równa 50 odjąć 28, czyli 11x równa się 22, zatem x równa się 2. Tak, widzę, że tutaj na filmie to gdzieś ginie. Tutaj napiszmy x równa się 2. I tak wygląda, proszę Państwa, rozwiązanie takiego równania macierzowego. Tutaj był przypadek